My feelings for you have always been real.
E, o. Ci goście nie są fajni, bo są szyb, szyb, szybcy i wściekli. Uuu. A ja szybki, tro-, znaczy jestem troszeczkę szybszy od nich. Wow, wszedłem w niego. Mam tylko jedno serce. Nie mogę go stracić, bo przegram. A przegrać nie mogę, bo mam nawet spoko przedmioty. Mogły być lepsze, no ale nie narzekam. Ten kancer mi daje... O, S M S-ik, S M S-ik przyszedł do mojej komóreczki. Ciekawe, co tam ktoś zapisał zaraz. Chcę go przeczytać. Pills! Co tam jest? Co mi nam czeka Pills? Range up! Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Lol. Yy, The Joker. Joker. Ip, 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 up, ip, up, ip. Bardzo Joker jest fajny. Yy, o czym ja mówiłem? Aha. Range up. <laughs> Range up przydaje się szczególnie na łzy typu y, samonaprowadzającego. Czy nie mogą być typu samo, po prostu samonaprowadzające łzy, bo one mogą wtedy podróżować y, dłużej za celem. Wiecie, o co chodzi. Na przykład mogą zakręcać, bo to, to jest tak jakby rozprostować ich drogę y, w linii prostej, to właśnie będzie ten range. I załóżmy, że y, o, właśnie o tym mówię. Y, że o, nominalnie strzelam do tego miejsca. Jakby na przykład cel był tutaj, to one mogły tak by jeszcze zakręcać i tak, wiecie. Range to, no, o tym już przed chwilą powiedziałem, nie będę się powtarzał. Mm, trochę krucho u mnie z sercami, fajnie był, jakby wpadł jakiś H P up, H P up, P, P, H P, H P, H P, H P, H P, up. Girly, girly, girly. Kurczę, nie trafiły mi się te łzy, które... Czekajcie, tego gościa sobie zniszczę. Gbliach. Mam pomysł. No i dostał troszkę. Girly jest bardzo wytrzymały, Girly. Birdie, birdie. O, GameKit już się nam naładował. Gbli. Gbliachy. Gbli. Padaj. Brawo. On nam gbli. Glbiachy. Wow, uciekaj mi stąd. No i już, wygraliśmy. O, dzień! Najlepsze, najlepsze H P plus tears, a bitch! O. Money równa... Nie, to jest dwa... O Jezu, myślałem, że to jest money równa się power. Im więcej mamy łez, tym większy, więcej mamy damage'a.
Tak zrobię. I patrzcie, przeszliśmy dopiero dwa pomieszczenia, a jesteśmy już cztery, bo Basement X L liczy się jako dwa, Cave X L liczy jako się dwa. The Depths. Pyk. Book of Beliar. I ten, taki księżyc, co można by... Fajnie, serce, lubię to. Book of Beliar za Gameskida. Damage mamy ma... A w sumie to on nam się możliwe, że zwiększył. Nie no, w sumie mamy taki cały czas. A, bo y, mięso nam, pod... bo mięso nie tylko nam zwiększyło ilość łez, ale też y, zwiększyło damage, bo po prostu, jak już mówiłem, Tears Up to nie zawsze y, zwiększa ilość łez, tylko po prostu ich jakość, hehe. I no i no ilość też w sumie. Po prostu są ulepszone. No spokojnie, spokojnie. Sobie tych mię to mięska niszczymy. Teraz w międzyczasie, kiedy one leżą, zaniesiemy sobie. <laughs> Zniszcz, tak, zaniesiemy. Oj, teraz ty, mój kolego. I czarna kupa stała się już tylko wspomnieniem. <laughs> O! To sobie zniszczę. Ty, mój drogi. O, tak, wchodzi w ognisko bardziej. W sumie go nie będę niszczył, bo ten idiota w nie wchodzi. <laughs> Jak poszedł! Jak kurczę. Nie wiem nawet do czego to porównać. Jesteś taki słaby, jesteś taki słaby, nie, nie wiesz do czego to porównać. Każdy szanujący się artysta powinien mieć jakieś dobre porównania. Ej, weźcie, spadajcie ode mnie, nie? Co? Co? Hej, hej, hej. Bo... Multikill. Tak! Damage! Mak... Nie, jeszcze nie. Maksymalny damage i maksymalne tearsy. Możemy to wy... Patrzcie na to. Czy wy to widzicie? Nie, nam się chyba teraz trafiły szczochy. Ale maksymalny damage, ludzie! Teraz tylko liczyć, że w pokoju z bossem trafią nam się jakieś op, op, op łzy. Już w sumie wszystkie są fajne. Ale no, o, Spectral Tearsy. One na przykład nie robią nic oprócz tego, że unikają kamienie, więc na walce z Isaaciem są praktycznie... O! No, no nie, nie wnoszą nic nowego, delikatnie mówiąc. Bo tam nie ma kamieni. Tam jest po prostu pusta przestrzeń, arena. My, tylko ja, Isaac, a czy raczej Isaac i ja i jego płody w trzeciej fazie. Jak to brzmi, lol. O, Gives Hearts dopiero teraz nam wyrzucił, czy mi się zdaje? Oj, wszedłem w to. Taki słaby jest. Taki słaby gracz ze mnie. I teraz prowokujemy do domu. Bijacz. Było, byłoby grzechem nie wejść do sklepu, mając tyle monet. Dlatego właśnie to uczynimy. I mo... Nie, to jest...
Bad gas. To nam się powtórzy, bo to są dwa takie same, to się powtórzy. Range up i kolejny range up, bo właśnie mówiłem o tym. Bad gas sobie zostawimy, no bo w sumie nie ma po co go używać, skoro może nam, możemy mieć z tego jakieś korzyści. Wezmę sobie może jeszcze... Treasure roomów już nie będzie. Bombę sobie wezmę. Bomby zawsze się przydadzą. Czy to rano, czy to wieczorem. What? O, źle to użyłem, bo byłem za blisko, a nie chciałem zbytnio podchodzić. Ale w sumie zobaczcie, mamy teraz bumerangowe łzy. No dokładnie. O, widzicie, jak ładnie zawróciła? O, teraz też. Super. No i w sumie to już możemy wchodzić do bossa, bo w Treasure Roomie byliśmy. Monstro dwa, zrobimy sobie tak. Na niego technika jest taka. I właśnie tak sobie Monstro dwa może z nami powalczyć, a raczej sobie postrzelać w pustą przestrzeń, w której przed chwilą nas widział, ale mając tylko jedno oko, trudno dostrzec, że jesteśmy już z tyłu i z jego z drugiej strony. A teraz mamy samo naprowadzające łzy. Kolejny H P up robi się coraz przyjemniej, muszę przyznać. Ale zejdziemy sobie jeszcze na niższe poziomy, no bo tutaj jest... No tu jest łatwo, więc... Nie mówię, że łatwo, ale na pewno nie jest aż tak bardzo wymagające, żebyśmy musieli to opuszczać z, yy, z utratą, z, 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 znaczy... Kurczę, znowu brakuje mi słowa. Z, o, z obawą na utratę jakiegokolwiek zdrowia. Proszę bardzo, pach i pach. Nie ma muszek, a my mamy kolejne serduszko, którym możemy się uleczyć. Mózgi, widzicie, one nas nawet nie atakują i mamy praktycznie darmowy pokój. Z darmowym przedmiotem, hehe lol. Hehehe lol. Tak też kiedyś mówiłem. O, skrzynka. Bardzo lubię to. Ale uciekam przed tym sercem. Nie. Sacrifice room, power. Nie uży-, no ja już nie, nie używam. Nie będę już używał sacrifice roomów. Piękny. Pamiętacie, jak na początku tego odcinka mówię, przydałby się wam zwiększyć damage, bo mi jeszcze te tam muszki tak ba... Ojejku, ojejku. <laughs> Damage zwiększony, goddamn. No, tam nic nie będzie. O, w poprzednim odcinku to była arena. H P up za walkę z robaczkami i niczym, i mulliganami, piankami. Kurczę, to był op, op, op. O, spoko, są w miarę te piżamki. Kiedy nie ma żadnych innych przeciwników, można się... W... Nieważne. Kurczę, dużo serca wypada, fajnie. Widzę, że... O, range już mamy maksymalny, prawda? Nie, jeszcze nie. Ale nam całą mapę... Jak to? Wypadły nam już praktycznie dużo, tak bardzo dużo wszystkiego na range i trzy pigułki na range nam wypadły.
I co, i co? Patrzcie na minimapę, ile serduszek. Ja to wszystko mogę sobie... No nie wszystko, bo tego nie. Ale to sobie mogę zebrać, proszę bardzo, ja sobie zbieram właśnie w tym momencie. I tutaj też sobie leży serduszko, które mogę zebrać. Proszę, zbieram następne serduszko. Przydałaby się spacja. Yy, akacja. Yy, agrest. Lubię to słowo agrest. Nie, przedmiot pod Q. Q. Tu, karta albo coś. Nie no, w sumie karta tylko, no bo pills używam od razu, więc no. Jakaś karta by się przydała. Tak właśnie, kartę chcemy, wszyscy je oczekujemy. A w sklepie coś było? A tam był klucz tylko, okej. Okej, już zwracam honor. Mamy teraz już pół serca więcej niż widzimy. I mamy poziom z mamut. Necropolis. Chciałem już powiedzieć depths. O! O Jezu! Na szczochy działa range. Czyli nie dość, że... Jezu, jak nam wypadnie, wylosuje się na jakimś ważniejszym bossie szczochy, to ja będę... Patrzcie, maksymalny damage, maksymalne tearsy, a range wystarcza do tego, żeby stać przy ścianie i uderzyć kogoś, kto jest na środku. W tym przypadku chodzi mi o Isaaca. Pills, wezmę go. Tears up! Jak ja się jaram. Kolejne podejście, które może być spoko, bardzo spoko nawet. Eee, o, nie. O Jezu, to, to pomieszczenie jest tak bardzo, to tak bardzo złe. A w sumie użyję sobie tego. Trochę za późno, no ale cóż. No, giń! Jak ja to... No! Ale dobra, trochę, trochę H P im zniszczyłem. Dobra, w miarę spoko to wyszło. Kolejny raz! Kurczę, zapatrzyłem się. Czemu ta piżama tak skacze bardzo? Wyeliminować. No. Spokojnie, żeby maski nas nie widziały. Piękno. Piękno w postaci czystej. Spoko, w miarę. Może być. Głowy Headless Horsemanów. Bumerangowe łzy mogą być na nich spoko. Patrzcie, jaki Tons of Tears. Jak pięknie, jakich tutaj dużo. Jak, patrzcie, jak one latają wokół mnie, jak jakaś aura te łzy. Ze wszystkie strony latają, ale to jest miazga, patrzcie, fum. Jakbym miał jakąś aurę, ja pierdyle. I teraz sobie takie blastocysty mogą tylko pomarzyć o szansie ze mną. Pomarzyć. O, tych sobie niszczymy, bo są nieprzyjemni.
To podejście jest naprawdę bardzo fajne. Nie zapowiadało się na takie, a wyszło spoko. Dlatego zawsze mówię, yy, nie przejmujcie się tym, jeżeli w pierwszych basementach wam nie idzie, bo jak widzicie, w jednym, jednym poziomie może to się wszystko odmienić. Taka jest właśnie zaleta tej gry. Ojej! Nie skminiłem, że tutaj jest... Ojej! Jezu, jak nie ogarnąłem. Wow, ale nie ogarnąłem. Myślałem, że to jest zwykłe... Po... Chciałem, chciałem cię zniszczyć. No kurczę! Ale gówno! Ja pierdyle. Ja pierniczę działa. Tutaj sobie po pogramy. No nie no, se, a w sumie pigo. Na Tears Up. To jest teraz tylko H P sobie zniszczyć. Teraz sobie H zwiększyć. Powiedziałem zniszczyć, nie wiem czemu. Za bardzo, za bardzo chcę niszczyć wszystko. Nie, nie chcę niszczyć wszystkiego. O Jezu, nie, źle, źle stanąłem, źle stanąłem. Wow, idealnie tego zrobię. Idealnie. Patrzcie, co mogę z nimi robić. <laughs> Banalnie proste staje się pomieszczenie, kiedy mamy takiego typu łzy. O! Szcza, te, te, te pijanki są takie bardzo, tak bardzo disgusting. O, muszka. Pięknie pada. Tutaj pięknie pada deszczyk moich łez. <laughs> Ale metafora, Adasiu, jak bardzo jesteś, kurczę, poliglota z ciebie, taki och, och. Nie wiem, skąd mam ten magnes, nie wiem, skąd go w ogóle mam. Powiedziałem dwa razy to samo. Nie wiem, skąd mam go. <laughs> Ale w sumie spoko jest, nie, nie narzekam na niego. Mm, to jest już D B D B P T S dwa. Kurczę, ale byłoby spoko, jakby mi się wylosowała karta, gdzie mógłbym się teleportnąć do jakiegoś pomieszczenia poprzedniego w tym właśnie Necropolis. O! Właśnie, ładnie sobie ich uniknąłem. A ty już giń. Twój czas nadszedł. Jak dużo łez. Tak dużo łez. Tak bardzo deszcz łez. O! To jest ta golarka, która próbuje nas wybuchnąć. Ej, kolejna bombka, która nas próbuje wybuchnąć. Nie byliśmy jeszcze w Treasure Roomie, a przeszliśmy już prawie całą mapę. Dziwne. Lol, tu był st- poziom startowy. Wystarczy, że poszedłbym obok, miałem... Hmm, never mind. Homing bombs. W sumie to może być spoko. Postawimy bombę i ona się sama naprowadza na cel. Chociaż to czasem potrafi być wadliwe. Ten cały system homing bomb bombsowania. Z chęcią wejdę sobie tu.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za to, co mi dałaś przed chwilą. Bardzo hajs, tak mi potrzebny, tak mi rób, właśnie tak. Mmm, jako że jestem Kane'em, maszyna to dla mnie fajna sprawa. Bardzo bym się ucieszył za jakiegoś Pretty Fly'a jeszcze koło mnie. Bo jak już mówiłem, walka z Isaaciem bez Pretty Fly'a jest nieco trudna. Mam już kostkę mięsa, która mi yy, zblokuje obrażenia, no ale kostka mięsa nie zablokuje wszystkich obrażeń, a chcemy mieć co najmniej dwa Pretty Fly'e. Znaczy, znaczy chcemy mieć dwa kolejne Pretty Fly'e, które będą jeszcze bardziej blokować obrażenia. Przez to możemy mierzyć wysoko w tym podejściu. Jak zwykle zresztą, gdyż jesteśmy am... O, przestań już mówić o takich bzdurach. Zagram sobie do końca. Może mi jakaś pigułka jeszcze wypaść na health up. Bardzo bym się ucieszył. Byłbym w niebo wziętym. Ale te soul hearty też są spoko. No. Patrzcie, kurczę, jestem... Jestem piratem z cierniową koroną. I mam przy sobie pacynkę, która mi wyrzuca serca. I mam sobie jeszcze kostkę mięsa lewitującą i mam torebkę. O, dawaj, torebki nie było. Wiem, że arcade roomy to jest najbardziej yy, emocjonująca rzecz w całej grze. Oh, fuck. W sumie wyszło na, na propsie, bo i tak mi się monety kończyły. O! I bardzo ładnie. I lecimy na mamuśkę.
Czemu nie wszedłeś w tego... Co, czemu tu nie wszedł?
E, no przecież nie potrzebuję aż tak bardzo wchodzić w te wszystkie pomieszczenia. Eee, nie wiem, czy szukałem secret roomu tutaj. Chyba nie. Więc go właśnie tutaj poszukam. Nie ma. Prawdopodobnie będzie tutaj lub... Nie, tutaj nie. Czy tutaj było serce? Pół serca. Zrobimy tak. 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 Dobra, starczy. Miałem nadzieję na y, to takie, takie coś, co wypada i daje nam hapsy do góry. Blood bag. No ale nie wypadło niestety. Ale spoko, mamy tutaj serca, możemy się uleczyć tym, co straciliśmy. Tutaj nam wypadło trochę, trochę serc. O, jedno jest w środku. Ryzykować, jak myślicie? Nie ma gry bez ryzyka. Uuu. Pięknie. Jest, zajebiście. Tutaj jeszcze mamy pół serca, czyli damy się jeszcze raz zranić. I może, a nuż wypadnie nam maszynka do... Może nie maszynka, ale H P up. Byłoby pięknie, byłoby świetnie, byłoby bardzo ładnie. Hmm.
Nie, nawet nie próbujcie, moje drogie ostrza śmierci i zagłady. Ja tutaj jestem uzbrojony po... O, lol, nie wiedziałem. Uzbrojony po zęby i gotowy na walkę z mamą! Uuu. Tak, trafiły nam się właśnie te szczoszki. Tak jak chciałem. Patrzcie na jej H P. Widzicie to? Pół H P w dziesięć sekund. Won mi stąd! Wszedłem w to. Nie strzelaj do mnie! Ty też! Won! Pięknie. I kurczę. Plaster, co to jest? Plus dwa herc! Ale że, że, że zwykłe czy jakie, że co? Podniosło mi się chyba jedno, co nie? Ja nie mogę, ja muszę wziąć Polaroid. <laughs> Nie chcę zostawiać tutaj raka. Ja pierdyle. Nie, no, nie, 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 nie. Wiecie co? Wiecie co zrobię? E, pójdę z teraz. Jak, jak słabo, kurczę. Nie pomyślałem o tym wcześniej. Nie, ja nie mogę i nie, nie, nie jestem w stanie po prostu wziąć sobie Polaroida, bo to było wyrok na samego siebie.